Rzeczy, o których nie warto rozmawiać za granicą. Numer 1. Ile zarabiacie? Po pierwsze, jeśli zarabiacie za dużo, zawiść, zazdrość, to jest w ogóle na porządku dziennym, także... A jeśli zarabiacie może mniej niż kolega, no to on oczywiście, oprócz tego, że was o tym uświadomi, to jeszcze wam powie, że zarabia co najmniej 2 razy tyle, także szkoda rozmowy na ten temat, ale jeśli macie kogoś zaufanego, to z tego możecie mniej więcej się dowiedzieć, ile możecie wyciągnąć w danej firmie, albo w ogóle ile powinniście zarabiać na danym stanowisku i to może być dla was raz, że motywujące, dwa, będziecie wiedzieć lepiej, jak walczyć o swoje, bo będziecie znali granice, gdzie można zawędrować. 2. Nie rozmawiamy o umiejętnościach językowych. Tak, znowu ten sam przypadek. Rozmawiacie za dobrze? Źle. Rozmawiacie trochę gorzej? Też źle, no bo oczywiście już znajdą się znawcy, poligloci i tak dalej. Na to musicie też uważać. A koniec końców i tak wyjdzie to, że ta osoba, która wam się chwaliła, jak to ona nie potrafi się porozumieć z każdym na tym świecie, przyjdzie co do czego i nie będzie w stanie wydukać ani jednego słowa, ale to po prostu normalne. 3. Opłaty. Im większe opłaty, tym większe wasze zarobki. Albo będą ludzie myśleli, że żyjecie na kredycie czy cokolwiek, żyjecie ponad stan. Generalnie tutaj wszędzie to trzeba uważać, bo ból tylnej części odwłoka jest po prostu nieziemski. Polityka, no polityka to już swoją drogą. Raz, że nawet ja nie jestem przekonany, czy powinniśmy się wypowiadać na ten temat, skoro nie żyjemy w naszym kraju. Ale jeśli ktoś nie głosuje, a się najwięcej wypowiada i mówi, jak ma być w Polsce, no to to jest takie, moim zdaniem, no, skłania do myślenia, z kim macie po prostu do czynienia. Generalnie kwestie polityczne są ważne i o ile ktoś rozumie, jak o tym rozmawiać, że dopuszcza zdanie innych ludzi, to jest wszystko okej. I jeszcze nie szerzy mowy nienawiści, no bo na to też trzeba uważać. 4. Nie ma też co mówić na temat tego, z kim się trzymacie, tym bardziej jeśli trzymacie się z rodowitymi mieszkańcami tego kraju, w którym jesteście, bo też to oznacza, że przecież zdradziliście swój kraj. Tak jak w moim przypadku, już zostaliście zgermanizowani, już nie ma dla was ratunku, to koniec. Dlatego powinniście się zrzec w ogóle obywatelstwa, wiecie. Kolejna rzecz, wychodzenie przed szereg. Przecież nie wolno ci mówić tak jak ja teraz do kamery, nie wolno ci zgłaszać się na ochotnika w jakichś rzeczach, nie wolno wam pomagać bezinteresownie ludziom, bo wychodzicie przed szereg, uważacie się za lepszych od innych i w ogóle nie powinniście się odzywać, bo nikogo to nie interesuje. Serio? Jeśli wasza inicjatywa sprawi, że ten świat będzie troszkę lepszy, to będzie super. Kolejna, szósta, siódma rzecz, nieważne, nie pijecie, Nie mówcie o tym, że nie pijecie. Generalnie będziecie gorsi niż koledzy, bo nie pijecie. Znaczy, to nie jest tak, że każdy tak uważa, oczywiście, ale dużo ludzi wam powie, a nie pijecie, to na pewno chcecie ich oszukać, bo wiecie, wy nie pijecie, to na pewno wszystko, co się teraz wydarzy na imprezie, to wy to opiszecie gdzieś i będzie w ogóle lipa i zdradzicie ich i w ogóle nie jesteście godni, żeby przebywać w tym towarzystwie, skoro wszyscy piją, a wy nie pijecie. Ludzie mają was za dziwaka, jeśli nie pijecie co weekend, plus jeszcze jak nie palicie, to na pewno robicie straszne rzeczy gdzieś tam w domu, w piwnicy. Nie ma opcji, żeby ludzie żyli zdrowo. Nie. No, to jest tak na szybko te kilka rzeczy, które wymieniłem, o których warto nie mówić, jak mieszkacie za granicą, przynajmniej do obojętnie jakich Polaków, czy nawet znajomych Polaków. Jeśli macie przyjaciół, to mówię. Jeśli są otwarci, możecie rozmawiać o wszystkim i za takie osoby naprawdę dziękuję, a reszcie osób, które mnie nie lubią po prostu za to, że o tym gadam, chciałbym życzyć miłego dnia i trochę szczęścia w tym życiu. Trzymajcie się. Hej, hej.